Obszar kosmiczny jest dla naszej firmy absolutnie naturalny. To wynika z prostej przyczyny. Z punktu widzenia firmy telekomunikacyjnej, mówiąc technicznie, nośna nie ma znaczenia. Czy to jest światłowód, czy to jest fala radiowa emitowana w powietrzu, czy jest to fala radiowa, którą wystrzeliwujemy w kosmos, którą odbiera, a następnie retransmituje satelita. Z naszego technicznego, telekomunikacyjnego punktu widzenia jest rzeczą wtórną. Ważne jest to, że prowadzimy transmisję danych, no bo to jest jakby istota działalności telekomunikacyjnej. I jeśli chodzi o łączność satelitarną, no to jest, można powiedzieć, w pewnym sensie niezwykle proste, jeżeli chodzi o logikę działania, czyli transmitujemy sygnał do satelity, która następnie go retransmituje i jak najszybciej ściągamy na ziemię i, że tak powiem, pchamy we światłowody. I z tego punktu widzenia no, jest to łączność jak każda inna i to jest dla firmy telekomunikacyjnej jak najbardziej naturalne pole rozwoju. Ten teleport jest otwarty dla wszystkich klientów, zarówno sektora publicznego, jak i sektora komercyjnego. I tutaj oczywiście pierwsza rzecz, która się nasuwa, jeśli chodzi o łączność satelitarną, to jest łączność o, o charakterze globalnym. Tak jak w przypadku usługi dla M S Z, tutaj dostarczamy łączność dla sieci, dla placówek dyplomatycznych polskich na całym świecie. Także każda firma, która działa, wydaje mi się, w szerszym zakresie równo globalnym, jak i kontynentalnym, może korzystać z łączności satelitarnej jako łączności bezpiecznej, ale także łączności redundantnej wobec tradycyjnej łączności światłowodowej. Drugi obszar, taki bardziej krajowy bym powiedział, to jest wykorzystanie łączności satelitarnej jako zapasowej dla tych instytucji, które, dla których ciągłość działania jest absolutnie krytyczna. Tutaj mówimy o infrastrukturze krytycznej, zarówno energetycznej, jak i finansowej. I tu na pewno łączność satelitarna jest czymś niezwykle pożytecznym, co zapewnia zarówno wysoką jakość, wysoką ciągłość, gwarancję ciągłości działania, ale też wysokie cyberbezpieczeństwo.
Z punktu widzenia planowania tej sieci satelitarnej, pierwsze, co bierzemy pod uwagę, to są lokalizacje. Przede wszystkim nasza, jako punktu centralnego. Natomiast ważne są też lokalizacje, gdzie ta łączność nasza ma trafić. W związku z tym, że niektóre z, ze stacji remote, czyli naszych klienckich, są w, w krajach tropikalnych, gdzie są duże opady deszczu, więc braliśmy pod uwagę również pasmo C. Standardowo taka łączność będzie świadczona tutaj na stacja-, satelitach geostacjonarnych. W związku z tym opieramy się na, na paśmie C lub K U, bo to są standardowe pasma na tych satelitach dostępne dla rynku prywatnego. Dobierając pasma, braliśmy też pod uwagę to, co dzieje, zadzieje się za moment w Polsce, czyli pięć G. pięć G wykluczy nam pasmo C w odbiorze. W związku z tym tutaj raczej opieramy się na, na paśmie K U, natomiast biorąc pod uwagę uwarunkowania lokalizacyjne wszystkich stacji klienckich, w niektórych rozwiązaniach wzięliśmy pod uwagę pasmo C, a w niektórych pasmo K A, K U, przepraszam. I w związku z tym Że te lokalizacje są rozstrzelone mocno po świecie, byliśmy zmuszeni do tego, że musimy dobrać więcej satelit niż jeden, żeby zapewnić tą łączność. Stąd jest wiele anten na naszym polu antenowym i planowanie zakończyło się tym, że dobrane zostały pasma, dobrane zostały satelity, które zapewniają odpowiednie pokrycie. Następnie udaliśmy się do, do tych operatorów satelitarnych, zakupiliśmy pasmo i świadczymy usługę. Celujemy tylko w operatorów czterech w sumie naj, najważniejszych na świecie z krajów natowskich, to jest Intelsat, Eutelsat, Telesat i S E S.
Teleport może być rozwinięty w kierunku Centrum Kontroli Misji Satelitarnych. Tu na pewno to, co się w Polsce jest niezwykle potrzebne i co się samo nasuwa, to jest konstelacja satelitów obserwacyjnych. Obserwujemy, że na rynku wewnętrznym polskim bardzo wiele instytucji państwowych i prywatnych korzysta z obrazowania satelitarnego i to jest bardzo istotny rynek, na którym rzeczywiście można rozwinąć katalog usług. On się oczywiście nieodzownie wiąże z komponentem też telekomunikacyjnym, no bo co to za satelita, z którym nie można nawiązać łączności. I w tej chwili podejmujemy starania, żeby EXATEL stanął na czele, na czele konsorcjum, które zbudowało właśnie pierwszą polską misję, która pozwoliłaby na uruchomienie konstelacji satelitów obserwacyjnych.
Są dwa, dwa zadania jakby. Jedno to jest telekomunikacyjny satelita na orbicie geostacjonarnej, to raczej jest późniejszy projekt, natomiast wcześniej prawdopodobnie powstanie jeden lub później więcej, czyli konstelacja satelit na niskiej orbicie lub średniej orbicie, które będą służyły do zobrazowania Ziemi, między innymi obszaru Polski. I tutaj, żeby rozpocząć kontrolę na takiej misji, wystarczy postawić jedną antenę na terenie na przykład u nas w teleporcie lub później kolejne redundantne gdzieś indziej w Polsce i w ten sposób możemy już kontrolować satelitę. Wystarczy do tego jedna antena, zazwyczaj ona ma dwa lub trzy pasma i dzięki temu mamy możliwość komunikowania się z satelitą. To nie są pasma do świadczenia usługi, tylko typowo do kontroli misji, więc one są na niskich częstotliwościach, łatwo dostępne, tak żeby satelita, gdyby nie daj Boże się przesunął i nie był w miejscu, gdzie się go spodziewamy, żebyśmy też mogli nad nim mieć kontrolę.